Dzień dobry wieczór. dwadzieścia cztery godziny po wejściu patchu czternaście kropka dwadzieścia wszedł patch czternaście kropka dwadzieścia b. Niektóre synergie po zbuffowaniu były tak chore, że osiągały niemalże dwadzieścia procent win ratio oraz sześćdziesiąt procent nawet ponad bycia w top cztery. Mowa tu oczywiście o magach, którzy zostali niesamowicie zbuffowani. Zmiany w patchu czternaście kropka dwadzieścia b są tak duże, że twórcy postanowili je omówić. Także przejdziemy teraz do omówienia patchu czternaście kropka dwadzieścia b. Zapraszam. Buffy zaczynamy od wróżek i to głównie ze względu na to, że w końcu udało się zrobić koronę defującą taką, że ten Rakan, którego trzymamy z frontu, jest po prostu do zabicia. Nie jest tak, że po dwudziestu sekundach walki on ma nadal full H P, tylko po prostu jest zwykłym, silnym, może nawet silniejszym tankiem, ale jest do zabicia. No i ze względu na to cała synergia wróżek jest dość słaba po tym patchu, dlatego tutaj mamy wzmocnienia. Będą miały one więcej zdrowia na pięciu, siedmiu i dziewięciu. No i przede wszystkim skupiamy się tutaj na siódemce, na momencie, gdzie dostajemy tą drugą koronę, żeby Katarina, która też tutaj no, ma być tym drugim atakującym carry, zadawała jakieś obrażenia. Jeśli chodzi o miodomantów, no to będziemy tutaj mieli zwiększone obrażenia na każdym poziomie synergicznym. Łowcy natomiast zostają cofnięci na czwórce do tego, co było w patchu czternaście kropka dziewiętnaście. Ze względu na to, że Wukong też został zbuffowany, no i tutaj ta synergia Wukonga pod łowców była, y, dość popularna na początku patchu czternaście kropka dwadzieścia, no i była zdecydowanie znowu za silna. Dlatego tutaj chcemy, y, znerfić troszkę tych łowców, żeby po prostu ta Jinx z Wukongiem nie była forsowana co każdą rundę. No a skupić się na szóstce, bo szóstka zostaje dalej silna. Jeśli tutaj sytuacyjnie uda nam się wbić tych sześciu łowców, no to żeby z tego czerpać korzyść, a nie tak, żeby tutaj po wbiciu czterech łowców po prostu zawsze mieć pewność, że top cztery dobijemy, nie wbijając nawet Jinx czy Wukonga na trzy gwiazdki. Magowie. No i tutaj mamy nerfa. Trójka zostaje. Trójka zostaje, ale mamy nerfa na piątce i siódemce o pięć i dziesięć A P. Pamiętajmy, znowu o tym przypominam, że magowie kastują dwa razy, więc trzeba liczyć tego nerfa jakby podwójnie. Ale warto też dodać, że wcześniej magowie mieli siedemdziesiąt pięć A P na trójce, mieli dziewięćdziesiąt A P na piątce i sto dziesięć A P na siódemce. Także w porównaniu do czternaście dziewiętnaście to jest nadal buff i magowie w tym patchu powinni być nadal silni. Nawalacze na piątce i siódemce będą mieli więcej procent szansy na puszczenie kolejnego ataku i siódemka tutaj na tych osiemdziesięciu procentach naprawdę wygląda w tym momencie całkiem solidnie i fajnie. Tego jeszcze nie było w tym secie, żeby było aż osiemdziesiąt procent, Także tutaj nawalaczy myślę, że będzie można testować. Portalowce. Z nimi jest taki problem, że jeśli dostajemy emblemat portalu na początku, no to portale są strasznie dobrą synergią pod tempo. Dość, że mamy dodatkowego summona, no to mamy jeszcze buffy w postaci attack speedu tego Kraga, który ma całkiem sporo H P. Y, No i tutaj po prostu jesteśmy w strasznie szybko wbić y, sześć portali i później osiem portali. Jesteśmy to w stanie zrobić w sumie kolejno na trzecim i czwartym stage'u. I tutaj ze względu na to ciężko coś fajnie poukładać w tych portalach, no bo zawsze czegoś będzie za mało, zawsze czegoś za dużo. I tutaj w tym momencie będzie delikatnie znerfiona bombka portalowa. Y, No i po prostu, żeby delikatnie zmniejszyć to tempo. No i tutaj jest ten problem, że portale w late game'ie będą po prostu słabsze. Będą słabsze, ale to tempo jest tak duże, że na spokojnie i tak będziemy osiągać top trzy, top cztery, ale przede wszystkim jeśli będziemy grać pod winstreaka. Jeśli chcemy w portale wchodzić z lose streaka, no to będą one słabsze, mogą nam nie dać takiej stabilizacji, żeby dociągnąć z low H P do top cztery. Także miejmy to proszę na uwadze. Chroniący sami w sobie nie okazali się tak szkodliwi i tutaj mamy powrót do tego, co było w wcześniejszym patchu. Także chroniący nadal są ok. Piromanci będą wiele, wiele silniejsi w late game'ie, no bo tutaj mamy o dziesięć procent zbafowany attack speed na czwórce i piątce. Pamiętajmy też, że oni się cały czas stakują od zabójstw piromantów. Więc pod jakąś Akali, ewentualnie Varusa, no chcemy najpierw zacząć skalować swoich piromantów. Jeśli zaczniemy ich skalować, to oni sami w sobie w lejcie będą silniejsi i później będą mogli osiągać więcej. Obrońcy mają redukcję na sześciu z powrotem do mm, piętnastu procent wytrzymałości. Tarcza zostaje taka sama, tutaj jest tylko nerf na wytrzymałość. To wszystko ze względu na to, że po buffie wszystkie tutaj hero augmenty, Blitz, Rumble, Galio, może jeszcze jakiś, po prostu były za silne. I od ręki można było je znowu brać i wbijać top cztery, nawet nie mając spota. Dlatego tutaj cofamy troszkę tą wytrzymałość. W innych synergiach tutaj sześć obrońców nie jest aż tak popularne i aż tyle nie zmieniało. No ale na tych hero augmentach była to wielka różnica i tutaj ten nerf był potrzebny. Z jednostek nie mamy zbyt wiele zmian. Tutaj jeśli chodzi o wzmocnienie smocze na Nomzim, to wraca one do tego, co było przed buffem.
Fiora dokładnie też będzie miała tyle samo A D co przed nerfem. Mamy jeszcze nerfa tutaj na Vex. Vex dostała solidne buffy, teraz no, będzie słabsza. Pamiętajmy, że magowie nadal będą silniejsi. No i jeszcze mamy do tego Kalistę tutaj. Wszystko tyczy się tych wróżek, że one są teraz za słabe i będą potrzebowały więcej obrażeń, żeby ta synergia była dobra. Ale weźmy tą Kalistę pod uwagę w synergii pod nawalaczy. Tam mamy te osiemdziesiąt procent na siódemce. No i w tej synergii myślę, że ona może robić fajną robotę. Jeszcze na sam koniec jeden Hero Augment. Mowa tu oczywiście o Wukongu, Spin to Win. Tutaj skalowanie od każdego kasta było zbyt duże i ten Wukong, jeśli był tankowny, po prostu zbyt szybko się rozpędzał. I tutaj solidny nerf na ten augment, aż osiem procent na A D i dziesięć procent na attack speed od użycia umiejętności. To tyle, jeśli chodzi o ten B-patch. Mam nadzieję, że z następnymi patch notami będziemy widzieć się dopiero za dwa tygodnie, standardowo na patch notach czternaście kropka dwadzieścia jeden. A teraz cóż, miejmy nadzieję, że balans w grze w końcu powróci, że będzie więcej rolek i do zobaczenia na arenie T F T. Hej, hej!